Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Idleon, konkretnie już piątym. I co? Chyba przestanę mówić po prostu, który to odcinek, ale dzisiaj nadszedł kolejny etap dużych zmian. Dzisiaj będziemy wykonywać misję, której celem będzie zdobycie nowej subklasy. I w sumie trzeba to trochę poporządkować, to konto, ale to zrobię sobie, poporządkować tą skrzynkę, ale to sobie zrobię po odcinku. Potrzebuję tak, kebab sticky potrzebuję i potrzebuję Krabby Cake. Co ja wam mogę pokazać? Mogę wam pokazać, że progresuję, jak widzicie, w kartach powoli na tej mapie. Przesuwam się już tutaj, tutaj mogę już ruszyć. Dzisiaj jeszcze w tym odcinku pokażę wam moją strategię na Owla, tak jak mówiłem z poprzedniej mapy, bo go ominąłem. Chociaż nie, jego rozbiję na kolejny odcinek, który będzie w ogóle nieponumerowany. Znaczy dostanie numer, ale on będzie odcinkiem bardzo krótkim, w połączeniu po prostu, bo na tej mapie też jest taka minigierka, więc to pominiemy w tym odcinku. Dzisiaj tylko i wyłącznie subklasy. No nie gadaj, że ja potrzebuję, nie, dobra. I co? Class Promotion. I teraz tak, idziemy na spokojnie. Jest to nasz pierwszy warrior. Nasz pierwszy warrior zostanie Barbarianem. Zapytacie, dlaczego Barbarianem? Bo Barbarian specjalizują się w tak zwanym łowieniu. I co? Przypiszemy mu na start kilka punktów tutaj, żeby się dostać więcej umiejętności. I nie do końca wiem, w co tu będziemy szli, tak szczerze. Ho. Znowu źle tu punkt rozdałem. Powinienem tutaj punkt rozdawać w Idle Brewing. Bo tutaj mi ten daje mi on bonusowy AFK gain podczas awczenia jak w formie walki. No dobra, rozstaliśmy tutaj po punkcie w aks tego, wrzucanie aksem i w uderzenie pięścią niedźwiedzią. Co to jest za umiejętność? Okej, ona mnie leczy. Przepraszam, ziewam sobie. Ja bym poszedł w ogóle w No Pain, No Gain, tak szczerze. I w Summoner, żebyśmy tutaj zwiększyli sobie limit strengtha. A to nie jest Summoner, tylko Summon. Ok. I co? Nasza pierwsza subklasa została skończona. Więc przeskakujemy na kolejnego. Kolejny to jest Archer.
Więc tak, bierzemy krabi, nie, odłóżmy wszystko, bierzemy tak Krabby Cake i kebab stick i ruszamy. Ruszamy w podróż przebicia kolejnego milestone'a w naszej podróży po kres tej gry. Ogólnie tak myślę w tym, jak nagrałem odcinki. Pierwsze dwa odcinki były nagrane od razu po sobie. Dzisiaj nagrywam... Wczoraj nagrałem dwa odcinki. Trzeci i czwarty. Dzisiaj nagrałem kolejny odcinek. Więc w miarę te odcinki będę nagrywać codziennie. Więc trochę tak to wygląda. I teraz tak. Nie jestem pewien, w co powinienem iść, więc dajcie mi sekundę, ja zobaczę notatki. Zatem jestem i drugim moim wyborem będzie dzisiaj Bowman. I Bowmana, cholera. Mogłem go cofnąć, bo nie, chociaż mogę odłożyć. To jest ciekawe, mogę odkładać pieniądze zdalnie, ale nie mogę stąd wyciągać itemu. I tak, co pójdziemy w Bowmanie? Na pewno Bowmana od razu umiejętności, które można przypisać, odblokowujemy, żeby były przypisane. Co to robi? Basic Attack mają chance to spawn a Magic Short Bow. Talent lower normal. Okej, no to co? Ja bym zmaksował to, a kolejną rzeczą będzie maksowanie tego, żeby skrócić cooldowny. I dobra, mamy naszego Bowmana. Tu powinienem pakować punkty. Co tu się stało, że to nie ma punktów wszystkich? Ma 58. Gdzie mi się punkty zapodziały? Nie mam pojęcia. Ale zostawiamy go na razie. Kolejny jest mag. Tak, odkładamy sobie tutaj wszystko. Bierzemy tak cake, kebab sticky. Odkładamy golda. I ruszamy po kolejną subklasę. Tym razem dla maga. Dla maga będzie to... No w sumie zaraz zobaczycie. To jest mag Elemental Sorcerer. A nie, to jest Arcane Cultist. To już w ogóle jest jakaś nowa klasa, bo już te nowe, ostatnie klasy, jakie miały się pojawić, zaczęły się pojawiać. No ja przestałem śledzić, jak pojawił się Deathbringer, więc nie wiem, co jest teraz.
Ale tak, teraz będzie szedł szaman, bo idziemy w Bubonic Conjurera, czyli idziemy w szamana. Czemu szaman? Zapytacie, bo szaman specjalizuje się w alchemii, która jest totalnie najważniejszą rzeczą w tej grze. Jest to rzecz, na której trzeba się skupić, nie wolno jej pomijać. Poza tym Bobo jest bardzo mocny. Przynajmniej według mnie jest bardzo mocny, ja bardzo lubię z niego korzystać. Co to robi? Killing monster gives 0 seconds of instant alchemy progress. Ok, do farmienia alchemii bardzo ważny skill. Killing a monster daje szansę na to na redukowanie atak cooldownów. Nie. When damaged też nie. To nie. All character in the same cauldron as this one gain plus more alchemy XP. Draw point when others. Okej. Nie wiem, w co tu pójść, więc zrobimy sobie to tak. Bierzemy tak, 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 tak i tak. Na razie tak to zostawimy. Jak będę miał jakiś lepszy pomysł, no to to wtedy zmienię. Dobrze, kolejną postacią będzie kolejny warrior. Czyli bierzemy tak, cake, kebab sticksy, odkładamy golda i idziemy tam na piechotę. Dobra, on tu dalej stoi ten kolega MS-13 Reapers Zip Dodach. Ładnego peta. To mu akurat trzeba przyznać. A, nie wiem, czy w końcu się pochwaliłem, czy nie. W poprzednim odcinku, w którymś z poprzednich odcinków mówiłem o tym, że zakupię auto Luta. Został on przeze mnie zakupiony, więc dzisiaj wydamy te gemy, które udało mi się pozyskać. I tak, Barbarian jest, tym razem idzie Squire. I on na ten moment za dużo nam właśnie nie zmieni z prostego powodu. Dopiero na kolejnej mapie on będzie strasznym game changerem. No ale to tak jak mówię, zobaczycie dopiero na kolejnej mapie. On mi blocks all damage also get sekundę. Blokuje 20% damage'a, całego damage'a i pasywnie dostaje jeden base def at all times even when not in use. Ok.
To chyba boost accuracy and by. No, okej. To jest dobrze, rozumiem podejście, dlaczego to jest tank. Na pewno bierzemy sobie to, bo to mamy na 34 defa. Kolejną rzeczą będzie to. Obniżamy sobie damage niby, ale dzięki temu będziemy więcej rzeczy mogli robić, bo my będziemy mieć większy accuracy. Zgubiłem talent. Będziemy mieć większy accuracy i więcej defa. Więc będziemy w stanie robić więcej czynności w tej grze. Choćby i na przykład poprzedniego bossa na Chaotic Mode będę w stanie na przykład zrobić. Czy będę? Nie wiem. Mam taką nadzieję. Dobra. Kolejny jest Archer. Więc na nim bierzemy cake, bierzemy kebab sticksy, odkładamy pieniądze i ruszamy. I no i w sumie muszę nagrać ten odcinek, bo blokuje mnie w progresie dosyć znacznie, tak szczerze. Przez to, że sam sobie tego nie mogę wziąć, bo właśnie nagrywam to jednak serię jest na kanał i główną moją motywacją do grania tej gry właśnie jest prowadzenie jej na kanale. Ale to jest ciekawe, bo po tym jak nagrałem, prowadzę mój główny kanał o Robloxie, znaczy to jest główny kanał sam, no nieważne, prowadzę mój drugi kanał o Robloxie, to tam niezależnie od wyświetleń dobrze się bawię i po prostu sobie nagrywam. Na razie tutaj jest tak samo, w większości filmów jeszcze nie wrzuciłem, poza pierwszym. Nawet nie wiem, ile on się obejrzał, ale liczę, że ktoś to będzie oglądać prędzej czy później, a ja mam z tego bardzo duży fan, bo jednak jestem mega fanem tej gry. Więc co? Bierzemy Huntera. Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu. Uwaga, zerkam w notatki. Miałem wziąć. Patrzymy, co miałem wziąć. Miałem wziąć tak. Barbariana mamy. Szamana mamy. Bowmana mamy. Squire'a mamy. I Huntera mamy. Więc tak, mam czyściutko. Więc wyszło. Super. Dobrze, do Huntera. Hunter na ten moment tak samo jak Squire będzie nam się raczej nam... O, to jest fajna umiejętność, tak szczerze. Chciałem powiedzieć, że boss nam się... Boss, że on na ten moment, jego pasywne skille nam się nie przydadzą, bo one są do kolejnego life skilla na mapie trzeciej. Więc na razie on nam się nie przyda. Dobra, to sobie odblokujmy. To też sobie odblokujmy, co to robi. Basic attack mają szansę na to, że fire. Okej, no to wiemy, co maksujemy. Maksujemy kolejną strzałę. I potem zmaksujemy sobie to. I teraz będziemy... To będzie nasza postać do aktywnego farmingu.
Bo będzie szybciej nam respić mobki. Nie pojmuję jednej rzeczy, dlaczego na niektórych postaciach mam tu więcej punktów, na niektórych mniej. Muszę coś pomijać ewidentnie, ale nie wiem co. Więc co, cofnijmy się teraz z tą postacią, naszym hunterem. Odłóżmy tutaj wszystko poza tym i wyślimy go na Sandcastle do walki, ale jeszcze zanim to zajrzymy do jego kart i weźmy do Total Accuracy sobie podbijmy. To daje Base Agility. Właśnie, Gigafrogi muszę usunąć i dać tutaj. I teraz pytacie, dlaczego usuwasz Gigafrogi, skoro one dają ci bonus do zdobywania większej ilości kart? Proste. W upgrade'ach odblokowałem Card Retrievements, czyli karty, które dają card drop rate, bonus, działają pasywnie. Nie muszę już ich więcej ekwipować. Wspaniały upgrade. O, więc co? Naszego Huntera zostawiamy na ten moment tutaj. Naszego Squire'a cofamy stąd na World pierwszy. No to w sumie wróćmy portalem. I naszego Squire'a będziemy właśnie cofać. I teraz jak to cofać na World pierwszy? Po co? Bardzo prosto. Wchodzimy do ścieków i zajmiemy się biciem kup. Będziemy bić pupy. Pup. Dostaję damage. Survivability. Uch, trudne. 90% tylko. Czy mogę to jakoś podnieść? Co mi dają pasywnie karty? Total XP, Base Strength, Base Damage, Card Drop Rate. Wypadasz. Accuracy, Base Agility, Drop Rate, Card Drop Rate. Jest już napisane, że jest pasywny, jak widzicie. Total HP, Base Agility, Base Damage. O. Base HP, czy to mi podniesie Survivability? 1%, ok, czyli nieistotne. To muszę sobie podnieść damage jakość. Base Wisdom, Base. Czy to mi coś daje strengtha? Daje mi i już to mam. No dobra, to podnieśmy sobie accuracy na Sandcastle po prostu. Na 90% on powinien żyć bezproblemowo i zostawiamy go w ściekach. Kolejny jest Bobo. Bobo, będziemy go tak nazywać, bo on będzie Bobo Conjuirem. Bobo Conjuir, czyli nasz szaman, wypada i leci na spawna do shopu, gdzie musi sobie zakupić trochę tego. Trochę tepeków i dać im. I na razie go tu zostawimy.
Po nim zrobimy alchemię. Znaczy zrobimy, no przeklikamy alchemię. Dobra. Ciebie wysyłamy na Pikimenów. I sprawdźmy, tutaj jest, przeżywamy, zawsze przeżywamy. I naszego Barbariana też wysyłamy na piki. No dobra, niech to będą Pikimenowie, tak? Tego się trzymajmy, że są to Pikimenowie i my wracamy na Bobo. I Bobo zajmie się teraz alchemią, ale my... Czy my tutaj mamy tak, boost, alchemy XP, brewing on displayer, właśnie. My przełączamy sobie teraz brewing i teraz tak, to sobie możemy zmaksować. Będziemy musieli sobie tak to zmaksować. I teraz ważne. Killing nie. Brewing speed by 40 charakter. To sobie maksujemy. I to sobie maksujemy. I potem wracamy tu i pakujemy wszystko tutaj. I bierzemy się za brewing. Ok. Próbujemy odkryć nowe nody. Dobra, odkryliśmy ich trochę. I lecimy teraz na niebieskim. O, niebieski, by the way, on jest zielony. I na fioletowym. Nie, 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 nie czaję. Te animacje są okropnie polagowane tutaj. Już ogarnęła się gra, ogarnęła się. Dobra. Ulepszenie tego mi nie daje punktów alchemii. Dobra, ulepszmy sobie te na dyszkę wszystkie. Przejdźmy do liquidów i liquid rate. Ulepszmy sobie rate liquidów. Do vitalsów mam 3 attempty i potrzebuję teraz czego ja potrzebuję? Tego oraz tego. Dobra, upuszczamy szpulę. 36. Siadło, proszę bardzo, nowy vital. Upuszczamy tutaj copper ore. Siadło, nowy vital. Dla Was polecam Wam te vitalsy robić codziennie. Kolejny jest, to jest ten kotlet z beansów. Zrzucam go znowu na ziemię. No i nie padło. Więcej attemptów nie mam już dzisiaj. Tutaj możemy wołtować, więc wołtujemy na awka.
Odkładamy golda. No i co? W tym odcinku jeszcze zajmiemy się właśnie Premium Shopem, bo mamy 950 gemów. Dla mnie najistotniejsze i może to być błąd, co zamierzam teraz zrobić, ale dla mnie najistotniejsze jest odblokowanie kart. Po odblokowanych kartach mam już wszystkie? Mam. Po odblokowanych kartach teraz już mam 260 gemów, nie za bardzo mi raczej na co wydać. No tak jak widzicie, tutaj potrzeba 300, więc na razie nie będę ich wydawać. Więc co? Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.